Władysław Pniewski. Wspomnienia z pamiętnika.
Mój dziadek wiedział, że jako nauczyciel języka polskiego jest pierwszy na liście proskrypcyjnej. Mimo to nie opuścił Gdańska. Ukrywał się przy grobie swojego syna. Nastała zima. Wrócił do domu po ciepłe ubrania. Widząc go, sąsiad Niemiec doniósł do gestapo. Dziadka aresztowano. Najpierw trafił do więzienia przy ulicy Kurkowej, później do obozu koncentracyjnego Stutthof. W swoim pamiętniku moja mama napisała: 22 marca 1940 roku dziadek został rozstrzelany wraz z grupą ponad 60 Polaków, mieszkańców Wolnego Miasta Gdańska. To był tak zwany Krwawy Piątek.
Gdańsk o swoich bohaterach pamięta. To jest motto mojego dziadka. Z naszych kości powstanie wielkie jutro Gdańska. Kolejne sceny filmu komentowała jego wnuczka, pani Barbara Myślicka. Przedstawiając historię naszego bohatera, oparłyśmy się na pamiątkach jego córki, Julity Andrulewicz, i dokumentach, które pozostawił po sobie.